Tych panów sobie wszystkie oddziały lepsze na dół. O, tak poproszę. I tych wymienimy. O, i będzie kurwa pięknie.
Mhm. Co ja spróbuję sabotować ich tą armię, żeby za szybcy nie byli. O nie, nie, nie ruszaj ich. Chyba lepiej.
Ale co mi tu zrobią? No, mogą sobie podejść, nie?
Nie wiem. Mają przewagę liczebną tutaj. Jeszcze wezmą tutaj ten jeden oddział, no wiesz, ryzykujesz.
Ja chcę dojść do zamku. Jak dojdę do zamku, to będę kurwa bogiem.
<laughs> No spoko.
Ktoś się potknie? Nie, nikt.
Nie. Mają dobre buty z kolcami. Dwa antypoślizgowe.
Co?
Ale kuźwa te Shimazu jeszcze skądś kurwa te czasy.
O, mam agresywny zapał.
<laughs> Ale skąd oni wycz...
Ale do zamku nie podejdę.
No.
Oj, bidnie, bidnie to wygląda.
Życie. Skąd oni wyczasnęli kuźwa tą armię?
No.
Widać, że to same, same lajki, nie? Bez generała, wszyscy na pierwszym poziomie tego doświadczenia, jeszcze na drugim, trzecim. Mhm.
Dobra, tu sobie niech stacjonują chłopaki. E, jak tutaj z tym werbunkiem do ciebie muszę to ogarnąć, bo... Mm, za turę. Pasuje?
No jak najbardziej.
Ewentualnie może sobie jakiś tam mały werbunek jeszcze dosłać, nie?
Spoko.
Chyba że zrobimy tak. Co ja tu mam, kurwa, w tym harimie? Eee, czekaj. O, cholera. Bym ci dał dwa oddziały konnicy, ale...
Nie, ja już tu nie potrzebuję żadnych oddziałów.
Aha, no dobra, no to luz.
Mam dwie pełniutkie armie, które tylko czekają na inwazję.
Dobra, no to oddaję turę, bo tak to nie mam nic lepszego do roboty.
Mhm.
O, za, patrz, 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 patrz.
<laughs>
Patrz, no, no, podejdźcie, podejdźcie. Ty, ja mam kurwa szansę.
O, ale dziwne, że nie ruszył tej drugiej armii.
No. Dawać?
E, jak masz większe szanse, to jasne. No, myślę, że... Chociaż... Ej, przegrasz to.
O!
Nie, wygrasz. <laughs> Pyrusowa wygrana.
Pyrrusowa wygrana. Ale no kurwa, samą konnicę straciłem całą.
Nie no, spoko.
No, panowie, spierdalać mi stąd.
Dobra, cofnij się, sprowadź posiłki. O, a cóż to.
O, coś kombinują na ciebie.
A, spoko, jestem przygotowany na takie ewentualności. Sabotaż, where? Co, co? Rosnące niepokoje.
No, muszę jednak armię wycofać, bo widzę, że tutaj muszę sobie te posiłki zrobić.
Mhm. Co? A mówiłem, że za szybko. <laughs>
No, możesz sabotować teraz. Ale widzę...
Nieudana reszta.
Ale widzę, że im wszystkich Ashigaru praktycznie wyciąłem.
No, to jeden plus.
Dobra, ja tutaj sobie werbunek urządzę zaraz w hoki. Mam trzy i pół, no, trzy i pół tysiąca, także mogę sobie tutaj wariować teraz, nie?
<laughs> No ja myślę. Maras trochę kasy załapał na AdSensie i teraz kurwa.
Eee, zaraz kurwa nację się, zaraz nację się.
Teraz gwiazdorzy. <laughs>
A no wiesz, ten szał na YouTubie, ta popularność, nie? Chociaż jestem zadowolony z moich widzów. Nie mam hejtu.
No. <laughs> Skoro wiesz, satysfakcjonujecie taki obrót spraw, no to tym bardziej cieszę się razem z tobą. Okej, jeszcze jeden. Oddział byte. T trzy.
A, ja zrobiłem tutaj budować ten. Cholera. Lupkurc jakbym do ciebie potrzebował... Zaraz ci powiem. Świąt... Na tą świątynię. Ile ta świątynia może kosztować? Eee, tak z pięćset, osiemset pięćdziesiąt. I mnie zadowala.
osiemset pięćdziesiąt jest
Daj osiemset czterdzieści. Starczy.
spoko. Nie wiem, czy będę miał. Ta, będę miał, spoko. Okej. Hitachi zostaną. Okej, zaraz ci tutaj prześlę ofertę konkretną, pewnie nie do odrzucenia wręcz.
Tu widzę, że mi się buntują, bo mam inne wyznanie, nie?
Mm. Mam niechęć do ciebie.
No dziwne, jeszcze musimy mi dać kasę, nie?
<laughs>
O, dzięki, może być.
No myślę, nie, nie, nie chciało mi się już, wiesz, wpisywać jakiejś tam
Yy.
konkretnej sumy, już tam wpisałem tysiąc. Okej, to tak. Jak tam stateczki jeszcze się nie zrobiły. A wy panowie?
Stateczki już będziesz miał, będziesz miał.
dwa, cztery, sześć, osiem okrętów. Okrętów, nie stateczków. <laughs>
A ty mi podpływasz tutaj już bliżej?
Co ja muszę z nich rozdupczyć tutaj, żeby mi się nie pałętały. Dobierzemy wszystkich tych. Okej. A to będzie armia zapasowa. I kolejna flota Chosokabe. Miejmy nadzieję, że za chwilę padnie.
Mam trzy osiemset dochodów.
Oczywiście, że...
<laughs>
<laughs> Fajnie, nie? <laughs> A gdzie oni to spierdolili?
No dobra, że ich nie, będą pierdolić ich.
A nie ma pierdolić. Trzeba ich tu zrejpić do końca. Przecież no, dobra tam.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Come on, wszystkich. I lecimy.
O.
Aha, tam jeszcze mieli. No proszę. Dobrze, że jednak tam popłynąłem w pogoni.
O, przyjąłeś ich okręty.
Ta, coś, nie wiem, czy to dobry pomysł, bo w tej chwili jestem na minusie z kasą przez to.
No ale za to tą swoją flotę co atakowałeś, bo widzę, że masz bardzo chujowe okręty.
Ale tam. No. Zatopię ich. Niepotrzebne mi. Niepotrzebne mi takie łupinki.
No i poszli na dno chłopaki.
Wy też nie jesteście mi potrzebni. dwa, cztery, sześć, siedem. dwa, cztery, sześć, osiem. Jeden okręt, proszę. A, tu się dwa werbują. Łe, to jest super. No, niech będzie, jeden będzie zapasowy. E, next. Aha, moi agenci, super.
Słuchaj, a co już powiedziałbym z szturmował to Izumo, tym generałem co teraz mam. Bym nie musiał go przy okazji wyc- wycofywać.
No, dosyć takie ryzykowne, aczkolwiek ja bym mógł sabotować tą armię Shimazu, czterdzieści dziewięć procent. Hmm.
A w mieście jakbyś tam zobaczył, co tam dasz radę zrobić?
Ja tutaj mogę sabotować bramę, trzydzieści trzy procent, to niewiele, albo no tutaj mają tych budynków do werbunku, do, i do Dachi, i do Naginat, więc dobre miasto.
No, nic mi nie zrobią. Dobra, tam nic nie sabotuj, to możesz...
Ale nie, ja bym się wycofał na twoim miejscu, powiem ci.
No dobra, zobaczę, podejdę pod bramy, zapukamy i najwyżej pójdę z powrotem.
Mhm. Ja ich sabotuję, bo nieudana próba dywersji, no niestety. Okej, i sprawdźmy co w Nagato. W Nagato pusto. Pustostan i ocet na półkach. O kuźwa. Jeszcze tu mają. No nie, wycofuj się. Koło Iwa, Iwami też są, więc zbieraj siły na hoki.
I wami to takie płotki.
<laughs> No ja wiem, że to płotki dla ciebie.
No ale ja mam tu drugą armię koło bingo.
Mm, koło bingo powiadasz.
No znaczy w bingo sobie tam stacjonują chłopaki i na razie nie, nie chce im się wychodzić.
Nie chce im się wychodzić, powiadasz.
Dobra, czekaj, czekaj, ja zobaczę, pod, zapukamy sobie w, do bram. I mam szansę zajebistą.
No ja wiem, że masz szansę, ale czy to jest rozsądne, żeby...
Nie, mi się wydaje, że oni nie przyjdą.
O, mi się wydaje, że... Mi się wydaje, że stracisz Daimyo w następnej turze, ale... Wycofaj go. Też zostaw sobie jednego generała, ale drugiego, ale tego Daimyo wycofaj, bo to jest szkoda naprawdę go.
Pokojowa okupacja. Tutaj zaraz napra... No, nie mam hajsu na naprawę! Lupkurc zdałem ci wszystko.
Dobra, ile? Ile?
Nic, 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 czekaj. Wszystkie te okręty.
Nie wiem.
Czekaj. Yy, cholera, no teraz myślę, jak tutaj ich przetransportować. Mam nadzieję, że tu żadnych okrętów nie będzie, nie?
No.
Ryzyk fizyk, płyniemy.
Mhm. No nie wygląda.
Na zwiat. Ty, ale to są ładne armie, kurwa. Zobacz tutaj, koło Sanuki. Na tej wyspie.
E, próbuję w nich trafić. No to są dwie... Aha, no to faktycznie. O well, tam mam dwie pełne, nie boję się. I to doświadczone. Oni mają lajków, bo oni się nie ruszają nigdy z tej wyspy. Ja mam samych tych... też tych.
O, ty zobacz tutaj. To też tak za ciekawie nie wygląda koło ty Awai. Ale słuchaj, oddaję ci te statki pod twoją kontrolę, bierz sobie je. Rób co chce ta.
Okej, tak też zrobię.
Hmm, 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 hmm. Chociaż z drugiej strony, jakbym teraz oddał im Izumo z powrotem, co ty na to?
Izumo. Znaczy wiesz, weź pod uwagę to, że jeśli oni zaatakują ci Izumo, to ty dostaniesz cztery darmowe oddziały do obrony.
A ja mam pomysł, spalę wszystko.
Nie, no co ty, przecież to miasto za chwilę będzie twoje.
Mówisz? No dobra.
Tak prędzej czy później, najpóźniej za parę tur to miasto i tak będzie należeć do ciebie. Napraw sobie elegancko zamek. Ja bym sobie tylko tego Daimyo wycofał do Hoki.
No dobra.
W ramach jego bezpieczeństwa. Jak już zaatakowałeś to Izumo. No tak, no to...
Daj mu spierdalej do siebie. Teraz tak. <clears throat> Ile kosztuje mnie naprawa? pięćset dwadzieścia pięć.
Hmm. No spoko, ja mam cztery tysiące obecnie na plusie.
Ja mam trzy tysiące siedemset dochodu, ale nic mi nie przybyło w tej turze.
Hmm. Jakie to przykre. Okej, o, widzę, koło bingo też się coś dzieje. O, też mobilizacja, ale
Pełną gębą.
troszkę tutaj hmm, jakościowo kuleje, no ale pomalutku.
A jakbyś dał mi, jakbyś dał mi tysiąc, to bym ci bardziej wdzięczny.
Co mam ci dać?
No nie, dobra, dobra, dobra. To daj mi tylko te pięćset z haczykiem i będę zadowolony.
A. Ale to ty musisz złożyć ofertę.
A, zapomniałem. Hmm. Czekaj, to było w dyplomacji, tak? O, mam do ciebie niechęć.
No raczej. <laughs> Oj.
Z łachą, z łachą dajesz mi tą kasę? Dobra, złożymy taką ofertę, sześćset.
A nie musiałeś się tak rozpisywać. Mogłeś od razu tysiąc dać i nie zrobiło...
Wiesz, nie będę żebrać, nie będę żebrać aż tak, tak?
Nie zrobiłoby mi to, wiesz, po prostu większej różnicy.
Jestem ciekawy, czy oni podejdą mi tą armią tutaj do tego.
<clears throat> Do czego?
No do Izumo.
Aha, aha, no to też jestem w sumie ciekaw. Oni teraz przezimują sobie na twoich ziemiach, to będzie kolejny plus dla ciebie.
Chociaż, chociaż ci powiem, że mogę dostać sobie posiłki do Izumo.
No jak możesz.
Samym Hashigaru coś to mogę.
No, jak najbardziej.
No, chłopaki dalej zapierdalajcie.
No, dwa oddziały zawsze, nie?
No czekaj, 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 czekaj. Zaraz to zobaczymy. O, łuczników sobie doślę.
Hmm.
Nie mogą mi praktycznie już naskoczyć tutaj, tak?
<laughs> No wiesz, oni tam mają dalej co nieco.
Coś jeszcze...
Zresztą to już, to już jest ich końcówa właściwie. Właściwie dojdziesz tutaj do tego... No, w zasadzie już można nazwać ich koniec. Yy, znaczy ogłosić ich koniec, ale... No.
Jeszcze to trochę brakuje, żeby ten klan upadł.
Mhm. Tylko mnie właśnie ta... Ci niepokoją. Bo Chosokabe to wiem, że oni tam nic nie mają, bo wszystko co tylko mieli, to wysyłali na mnie.
Ale też widzę, że się grupują.
Jakikolwiek...
No i się skitrali kutasy w lesie, nie? Jak, jak ja to coś kocham.
No dobrze. Przezimują sobie, stracą połowę stanu liczebnego. No idzie spierdalasz. No, coś się dzieje.
Gdzie?
O!
Gdzie, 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 gdzie?
Bitwa morska, tylko niewidzialna, bo ja tutaj...
Aha, ja też kurwa nie widzę. Ale mamy szansę.
To są takie, wiesz, kro...
What the fuck?
Jakim cudem? Nie wiem, te niewidzialne kuźwa krążowniki są jacyś...
<laughs>
<laughs> Nie, nie rozumiem tego kompletnie. No ale dobra, no to sprowadzę już tą swoją flotę i tam przetransportuję je swoimi statkami po prostu.
Też nie rozumiem. No zobacz maciarzy, nie?
Próba zamachu, gdzie? Aha, tutaj ten ninja daje się we znaki. No, aresztuj go, siedemdziesiąt procent, ziom. Osądzony i stracony, jest. Cudownie. Okej. I tu sobie w Surudze będziemy siedzieć.
Okej, wy też tutaj jako uzupełnienie.
Cholera, trochę się obawiam tej armii, co mi się tam skitrała w tym lesie między Izumo a Hoki. No, bo to są samurajowie sami.
Nie no. Nie masz czego się obawiać, jak dla mnie. Moim skromnym zdaniem. Dobra, więc tak. Aha, moja flota jest do, no, do naprawy. No i to do konkretnej naprawy. Mhm.
Ale zobacz cholery, kurwa, nie, nie dopuszczą do tej wyspy, nie?
<laughs> No ta, troszkę tutaj, no, sam jak taki wrzód na dupie, troszkę za przeproszeniem, no ale co no.
Ale im zostały ile? Pięć okrętów. W tym mój jeden. Ale to jest już, kurwa, taki niedobitek, nie?
Hmm. Nie no, to już tam mniejsza z tym. Nie no, poczekam na swoją flotę.
Nie, ja sobie tu jeszcze powerbuję jeszcze raz i spróbuję ich zrejpić.
No jak, jak uważasz?
No mi to dwie tury tylko zajmie, nie?
Nie no, jak dwie tury, no to spoko. Tu już kasa się skończyła niestety. Okej, wszystko to się szkoli. Podatki podniesione. A, agenci.
Nie, dobra, poczekamy sobie cztery tury. Nie, trzy.
Chcesz, żebym wykrył tutaj tych Shimazu?
Eee, jak ci się chce.
A tak akurat, wiesz, mój ninja jest bezrobotny. Nie, nie ma nic. Dobra, a ty z kolei mógłbyś sprawdzić, co oni tutaj mają. No tutaj troszeczkę jakichś samurajów.
Dobra, poczekamy sobie trzy tury i będę miał flotę zajebistą.
Okej, no to kończę turę.
Okej. Cholera, wiesz co, bym wyciągnął mojego generała i się przespacerował koło tych, po tych lasach.
No nie, no samym generałem nie, bo...
No nie, nie, ale całą tą armię, nie, bym wyciągnął, ale...
No to tak.
Tylko nie wiem, czy teraz wyciągnę... Nie, wiesz co, się cholera wstrzymie jeszcze.
Nie musisz. Oni tam naprawdę ogryzki już zostały tylko.
Dobra, niech tam siedzą, niech się tam kitrają w tym lesie, to mnie to tam wali.
<laughs>
Zdechną przy okazji. Niech liście wpierdalają z bambusa.
Ależ ty jesteś okrutny.
Jaki dowódca, takie wojsko, tak?
Mm.
No.
Dokładnie. No dobra, jestem ciekaw tylko, kiedy ruszysz porządnie z Blitzkriegiem na, na Shimazu. Jeszcze tutaj dowerbowujesz?
No, dowerbowuję, bo chcę tu ich... Miałem na minusie, nie? Z kasą, nie?
Aha, no spoko.
Znaczy z... Prowincja zadowolona, bo nie mają podatków, nie?
<laughs>
E, coś tu mogę jeszcze działać? No cholera, to się nic nie dzieje, nie? Powerbowałem co chciałem. Dobra, daję turę.
Kuźwa, i ci też mają tam flotę. Pewnie nie małą. A to oni cię właśnie zaatakowali.
Mhm.
Rosnące niepokoje, wiem.
No ale oni tylko mieli tam ile, no dosłownie cztery, pięć okrętów, nie? Jeden rozjebany, nie?
Mhm.
No ale ja tutaj zaraz zrobimy tak, że ja sobie zwerbuję, poczekam trzy tury, a będę miał dwie pełne floty.
Well.
Także no, sorry, dominacja na morzu będzie, tak samo jak u ciebie.
No, ja myślę. Najwyższy czas, kuźwa, żeby w te floty inwestować, bo tutaj troszkę to zaniedbaliśmy to na początku, to trzeba przyznać.
Mhm. No ale no po co było nam to początek, to była tylko strata kasy, nie?
No właśnie, właśnie.
Lepiej później się troszeczkę pomęczyć i...
Mhm.
No tam, ci tam widzę, że ci się chłopaki kurde naprawiają, nie?
Tak, już się naprawili. Mam osiem, y, szesnaście pełnych okrętów średnich.
No nice.
Więc teraz ich nie będę też y, oddalać od siebie. <laughs> Będą płynąć tak, taką, taka dżdżownica.
Gromadką.
<laughs> Tak, z wilczym stadem chciałoby się rzec.
<laughs> Że to nie umboty, nie?
No tam, ale podobne mają zadania. <laughs> Niszczyć transportowce i to wszystko. Okej. Tutaj wszystko. Tam mam dużo tego żarcia na plusie, więc może jakieś giełdy ryżu pobuduję ze dwie. No, dojo Nondachich. Tu już nie ma.
O, świetnie, tu będę miał zajebistą armię w, w bingo. Jak mi się w biczu zaczną re- tego zrekrutują teraz. Myślę, trzy jednostki będą teraz rekrutować. Będę miał samurajów z Nodachi, l- jazdę samurajów, ale teraz nie wiem, jazda z Yari i konni łucznicy.
Hmm, no faktycznie zajebista.
O, mogę Roninów. Nie, samurajowie z naginatami. Uuu. Interesting. Tylko że oni nie dojdą mi z Bizen. No dobra. Może jednak jed jeden oddział sobie pierdolnę.
A co? Jak szaleć, to szaleć.
Ta. Kasy w chuj, także...
Dobra, no to idę pomęczyć moimi agentami. Eee, Shimazu. Oj, ten ninja będzie wykwalifikowanym podpalaczem.
<laughs> Piroman.
Tak. Okej, on widzę, że w Nagato się tutaj już zbroją <laughs> na przyjęcie.
To, będzie to będzie lekki... To jest tylko lekki opór, nie?
<laughs> Tak.
Pójdą z dymem.
No prędzej czy później.
Eee, ale widzę, że Suno jeszcze jest jedno tego, prowincja. Ja nie zapomniałem o tym Suno. Ja myślałem, że tu jest Akiwami i Nagato i to się na tym kończy. A jeszcze widzę, że jest Suno.
Mhm.
No dobra. Więcej prowincji będzie.
All Cavalry.
Konni łucznicy, Metsuka awansował, który pewno w stolicy. A jak? Niech sobie tam siedzi, niech robi zadowolenie.
<laughs> Robi zadowolenie. Hmm, ciekawe w jaki sposób. No dobra, nie wnikam. To są jego prywatne sprawy.
Okej, świty nic nie może mieć. No dobra, postawimy sobie tu w końcu tę fortecę, no ale no kurwa nie mam pieniędzy.
A gdzie chcesz postawić fortecę? W stolicy?
No, tak żeby sobie ładnie wyglądało.
<laughs> A w sumie czy moja stolica jest jeszcze do upgrade'u? Jest, za siedem i pół tysiąca, Cytadela.
Ta cytadela, wiem.
Dobra, to, to już wiem, co będzie moim priorytetem. <laughs>
<laughs> Dobra, ja tu jeszcze, sobie jeszcze chwilę poczekam. Niech mi się tu chłopaki werbują. Widzę, że tutaj jeszcze Mimasacy będzie ładny oddział.
Mhm.
Dobra, no ja nic, ja mogę tylko teraz oddawać tury, będziemy sobie tury oddawać na zmianę.
No dobra, no i chyba jak tylko skończy się ten, to skończymy na dzisiaj. O kurwa, skąd?
Uuu!
Jesus, jeszcze im mało, jeszcze im mało.
Gdzie oni wylądowali?
A ej, to nawet całkiem sporo ich. Tu koło Mikawy.
No ale, gener... ale generała masz w Surudze, no to tam ile dwie tury i się z nimi rozprawisz.
No wiem, ale ten generał nie jest tutaj dobrze wyposażony w armię, a oni kurwa na pewno pójdą w kierunku Owari. No nic, w każdym razie...
Nie, nie, lupkurc, weź tę z, z całą swoją flotę, weź tam już kurwa pchaj do przodu.
Mm. Mhm. Dobra, to jest, zrobię tą swoją turę i zakończymy na dzisiaj.
A ty to jest... No dobra, jak chcesz.
Już, no, nie ta godzina na nagrywanie. <laughs>
No która jest właściwie godzina?
Jest wpół do dwunastej.
Uuu, bitches!
<laughs> Podobna reakcja w moim przypadku.
Wiesz, tak się, tak się usiedliśmy sobie pierdu pierdu.
No, od Pawlaka ten. Pro, prosto z Twitcha.
Stój... Tak.
<laughs>
Ze strumyka.
A, on tutaj spierdolił. Kuźwa, nie zauważyłem. Dobra. Pierdolić go. Dobra, posiłki ściągają ze wszystkich stron.
Ja za dwie tury będę miał pełną flotę.
Mhm.
Także mnie to cieszy. Spróbuję tu zrejpić tych... Ten klan, nie wiem co to jest, co to jest za klan. Miyososhi. Kurwa, jaka nazwa?
<laughs>
No już to lepszy jest ten Sogo z tą jedną prowincją.
No ja tu... Ja pierdolę, ja tu będę czekał, nie? Jak taki debil na tym wybrzeżu, <laughs> na transport. <laughs> To dwie armie to już tam rasowo z rok stoją. A, muszę sobie wybrać tą kierunek, że tak powiem.
Chłopaki sobie trawy wpierdalają.
<laughs> A co? Nie no, są u ciebie na, na tym.
No, widzisz, muszę kurwa twoich żywić jeszcze.
No ale tam. Premis podatku, zadowolenia, wow.
Ale ja to teraz widzę, że ja mogę sobie teraz tak. Ściągnąć z Biczu do Bingo.
Mhm.
I z Bingo ruszyć na Aki, a z Izumo ruszyć sobie na Iwami.
Zajebiście dużo z tego zrozumiałem.
Dobra, zobaczysz, jak dasz mi turę, to zobaczysz.
Okej. No nie dam ci tury, bo kończymy na dzisiaj.
O ty.
Ale menda ze mnie, nie?
No, dobra.
Zapisujemy, bo to kurwa nie ma sensu.
Dobra, zapisuj. Dobra, nic, musimy się pożegnać, nie?
Tak jest. Ależ dzisiaj pięknie się nam rejpiło. W końcu do przodu.
Ta.
Pomalutku, pomalutku, rozsądnie, ale zawsze do przodu.
Ta.
Tak więc, no, tradycyjnie dziękujemy za uwagę, za oglądanie tego let's playa.
No, standardowo komentujcie i oceniajcie, nie?
Ja jestem... No, tak więc ja jestem lupkurc. Miałem przyjemność rozmawiać z Marasem i do usłyszenia.
No, trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.